Այսօրվա համերգային երեկոյի ընթացքում կհնչեն աշխարհահռչակ լեհ կոմպոզիտոր Քշիշտոֆ Պենդերեցկու ստեղծագործությունները։
2 godziny temu zameldowaliśmy się w hostelu i jakby ktoś mnie zapytał, jak będę zaczynał wieczór w Erywaniu, to nigdy bym nie powiedział, że będziemy na koncercie Krzysztofa Pendereckiego. Witamy się z wami z Erywania. To, co wczoraj miało miejsce, to było naprawdę coś niezwykłego. Takie rzeczy w podróży są najlepsze. A plan był taki ogólnie. Mieliśmy przyjechać do Erywania i spać u takiej dziewczyny na workaway.
Couchsurfingu.
Tak, na couchsurfingu. Przyjechaliśmy marszrutką, wysiedliśmy, poszliśmy do najbliższej kawiarni i tam złapaliśmy net i napisaliśmy do tej dziewczyny. I ona odpisała, że przeprasza nas, ale no nie może nas dzisiaj gościć, ponieważ przyjechała do niej mama. No rozumiemy, sprawy rodzinne ważniejsze. Znaleźliśmy całkiem przyzwoity hotel.
Czyli taki, który miał dobrą cenę, był w miarę blisko i do tego miał śniadania.
Przychodzimy do tego hostelu, kosztował on 25 zł za łóżko za noc ze śniadaniem, więc fajnie. Przychodzimy do tego hostelu i tam zagaduje do nas taki Polak, Dominik, i mówi, jeżeli chcecie, to dzisiaj jest koncert Krzysztofa Pendereckiego w Filharmonii za godzinę i kosztuje 16 zł.
Dokładnie za godzinę.
No to ja szybko do tej Filharmonii, kupiłem bilety, zdążyliśmy jeszcze zjeść, szybko się przebraliśmy. No,
Wygrzebałam czystą koszulę z otchłani mojej torby.
ja musiałem na nieszczęście iść w bluzie, ale no nie mam żadnej koszuli, żeby założyć. To było coś nieprawdopodobnego. Ten koncert był po prostu no, świetny.
To było fenomenalne, wspaniałe przeżycie, a jeszcze to, że zdarzyło się to tak zupełnie przez przypadek, no to było niesamowite, naprawdę. Jesteśmy do tej pory, tak się cieszymy tą historią i już jaki Erywań by się nie okazał, to nam się podoba.
Jaki przypadek. A my idziemy zwiedzać miasto.
Слушай, я не знаю, как потом будешь выбирать фотки. Вот здесь вот чисто. Schody, po których właśnie się wspinamy, to kaskady. Niezwykła galeria sztuki, która jest dumą dużej części mieszkańców Erywania. Kaskady zostały wbudowane we wznoszące się tutaj wzgórze i budowa trwała kilka lat, a została ukończona dzięki finansowemu wsparciu amerykańskiego milionera, który właśnie ma ormiańskie pochodzenie. Wspinając się na samą górę, można zobaczyć panoramę całej stolicy, a jeżeli pogoda dopisze, to nawet ośnieżony szczyt Araratu.
Góra Ararat jest niezwykle ważna dla Ormian. Mimo tego, że ta góra nie leży już na terytorium Armenii, Ormianie bardzo lubią nazywać wiele rzeczy właśnie Ararat. Najsłynniejszy ich koniak nazywa się Ararat. Hotele, restauracje, kluby sportowe, wszystko nawiązuje właśnie do tej góry. Jest to niezwykła góra dla chrześcijan, ponieważ zgodnie z Biblią to właśnie na tej górze miała osiąść Arka Noego. Jeszcze jedna rzecz odnośnie Araratu. Otóż kiedy w 1829 roku Ararat został zdobyty, to wielu Ormian nie wierzyło, że to prawda, ponieważ to jest góra, której się nie da zdobyć, zgodnie nawet z tym, co przydarzyło się świętemu Jakubowi. Próbował wejść na Ararat, jednak nie dał rady i kiedy już był wycieńczony i położył się, w pewnym momencie zasnął i wtedy w śnie ukazał mu się anioł, który powiedział mu, że Jakubie, nie musisz wchodzić na górę, u twoich stóp będzie kawałek Arki Noego. No i rzeczywiście, gdy się obudził, zobaczył, że u jego stóp leży kawałek drewna. Nie zdobył góry, ale uwierzył, że ta arka rzeczywiście tam osiadła. W odcinku z Baku opowiadaliśmy Wam na temat trudnych relacji pomiędzy Azerbejdżanem i Armenią. I duża część granicy właśnie pomiędzy tymi dwoma krajami jest zamknięta. Zachodnia granica Armenii również jest zamknięta ze względu na bardzo napięte relacje pomiędzy Armenią a Turcją. I tutaj wchodzą w grę dwie rzeczy, ponieważ po pierwsze zajęcie dużych terenów przez Turcję, między innymi Araratu, po drugie ludobójstwa, którego dopuścili się Turcy na ludności ormiańskiej od 1915 roku. Jest to temat, którym zainteresowany jest cały świat, między innymi Parlament Unii Europejskiej, polski rząd i 30 innych państw uznało Że to było ludobójstwo. Natomiast Turcja cały czas twierdzi, że to nie było ludobójstwo, a ci ludzie, czyli od kilkuset tysięcy do nawet 1,5 miliona Ormian, zginęli, ponieważ były ciężkie wojenne warunki. Jak wiemy, Turcja od wielu lat stara się o przyjęcie do Unii Europejskiej. Przyznanie się do ludobójstwa jest jednym z warunków przyjęcia Turcji właśnie do Unii Europejskiej. Ormiańskie lobby na całym świecie bardzo stara się, żeby wiele krajów uznało to za ludobójstwo. I dosłownie parę dni temu, 30 października, Kongres w Stanach Zjednoczonych uznał to zdarzenie jako ludobójstwo. To może mieć związek oczywiście z ostatnimi napięciami, które mają miejsce pomiędzy ludnością kurdyjską a Turkami. O tym, jak trudne, jak napięte są relacje między tymi dwoma narodami, może między innymi świadczyć ten posąg za mną, Matki Armenii, która w swoich rękach trzyma miecz skierowany w stronę Turcji.
Tak oldschoolowo z mapką z hostelu kierujemy się w kolejne miejsce i po drodze szukamy jakiegoś fajnego baru, żeby zjeść coś lokalnego. Znaleźliśmy jakąś małą knajpkę z lokalnym jedzeniem. Sprawdzaliśmy opinie, tym razem na stronie Culture Trip i podobno można tutaj zjeść smacznie, regionalnie i tanio. Jest bardzo dużo ludzi. Znaleźliśmy jeden wolny stolik i to jeszcze ktoś ustąpił na miejsce, <laughs> więc bardzo miło. I zamówiliśmy sobie dwa rodzaje jedzenia. Pierwszy to będzie zatar, a drugie lahmacun, o ile dobrze wymawiam. Wygląda bardzo dobrze i zaraz sprawdzimy, jak smakuje. Jest pyszny. Bardzo czuć zioła. Jest świeżutki. Ale jest naprawdę bardzo dobry. Ciasto jest grubsze jak w naleśniku. Takie bardzo puszyste.
Musiałem oddać kamerę Magdzie, żeby samemu spróbować i to jest Zatar Special i naprawdę jest to z jogurtem, z pomidorem, z oliwkami, z wieloma przyprawami i to jest naprawdę, i to jest jedno z najlepszych dań, jakie jadłem tutaj na Zakaukaziu. To jest naprawdę świetne. Jest tak dużo przypraw i to jest tak dobre. Muszę jeść.
Doszliśmy do Placu Republiki, a idąc tutaj od Filharmonii mija się wiele sklepów, kawiarni, restauracji. Jest naprawdę bardzo fajny taki spacerowy klimat. A przy samym tym placu mieszczą się najważniejsze budynki rządowe, mieszczą się dwa muzea, więc jest to naprawdę przyjemne miejsce, a do tego jest tutaj dużo busików, które organizują wycieczki wokół Erywania, więc można sobie jakąś wycieczkę, jeżeli gdzieś złapać wycieczkę, to właśnie tutaj.
Jesteśmy na bazarze, którego nazwa bardzo mi się podoba. Nazywa się Wernisaż. I można tutaj znaleźć rzeczy z drugiej ręki, ale też to jest najlepsze miejsce do kupienia pamiątek. Można się tu targować i wytargować najlepsze ceny na pamiątki w mieście. Po trochu wszystkiego. Można też coś zjeść, wypić, pooglądać też ormiańskie rzemiosło. My właśnie wchodzimy w pierwszą uliczkę i zaczynamy poszukiwania naszywki na plecak dla Mateusza.
Nie udało się znaleźć tutaj naszywki. W tych trzech krajach w ogóle praktycznie nigdzie nie spotykaliśmy. Poza Gruzją. W jednym miejscu była naszywka, więc no nic, będziemy szukać gdzie indziej. A my już wracamy do hostelu jeszcze z tym Dominikiem. Dzisiaj musimy załatwić sobie bilety na podróż powrotną. Więc musimy jeszcze podjechać na dworzec. My już opuściliśmy nasz hostel. Idziemy zobaczyć jeszcze najbardziej znaną katedrę tutaj w Erywaniu. A potem marszrutką z powrotem. A potem marszrutką z powrotem do Tbilisi.
Religia w życiu Ormian jest naprawdę bardzo ważna i aktualnie jesteśmy przed jednym z najważniejszych punktów, jeżeli chodzi o Erywań, czyli przed katedrą świętego Grzegorza Oświeciciela, a z nim wiąże się dość ciekawa legenda. Otóż był on więziony przez Tyriadesa III właśnie na tych ziemiach, a Tyriades III był wielkim przeciwnikiem chrześcijaństwa. W pewnym momencie król Tyriades oszalał, wydawało mu się między innymi, że jest wilkiem i wył po nocach. I wtedy więziony w lochach Grzegorz został poproszony o to, żeby uzdrowić króla i zrobił to. Wtedy Tyriades III postanowił nawrócić się na chrześcijaństwo, uczynił chrześcijaństwo religią narodową i stał się tak zagorzałym chrześcijaninem, jak wcześniej zwalczał tą religię. Między innymi ta historia świętego Grzegorza pochodzi z książki Wojciecha Góreckiego Toast za przodków. Jeżeli jesteście zainteresowani tym regionem, właśnie Gruzją, Armenią, Azerbejdżanem i to, jakie są relacje pomiędzy tymi trzema krajami, to polecamy tą książkę.
Idziemy już na marszrutkę i mamy do przejścia około 2,5-3 kilometrów. Doidziemy z plecakami dużymi i zawsze wtedy myślę sobie, po co brałaś trzy pary spodni, trzeba było wziąć jedną parę. No ale nie, później się przydadzą. Ale zawsze jak idę z tym plecakiem, to jest, wydaje się, taki ciężki. A przecież te niecałe 10 kilogramów to wcale nie jest dużo. Jest piękna pogoda i Erywań dzisiaj wygląda naprawdę pięknie, idealna do spacerów, do zwiedzania, do robienia zdjęć. No ale niestety my zostawiliśmy sobie Erywań na koniec i zostały nam tylko właśnie te kilka dni tutaj w Erywaniu.
Ruszyliśmy już naszą marszrutką z Erywania do Tbilisi i powoli się kończy nasza przygoda na Zakaukaziu. Bardzo fajnie, że niedawno Ryanair uruchomił loty z kilku miast europejskich właśnie do Erywania. Może nie jest to takie miasto, które ma aż tyle do zaoferowania co Tbilisi czy Baku, natomiast jest to na pewno miasto warte odwiedzenia. My jeszcze nie wracamy do Polski, widzimy się z nowego miejsca.